Jak mówią statystyki, problem wad postawy dotyczy ponad 80% dzieci w wieku szkolnym i wczesnoszkolnym. Jakże istotną rolę w procesie zapobiegania wadom postawy odgrywają rodzice. Niestety, często jest tak, że reagujemy dopiero w momencie, kiedy dziecko ma nawyk złego trzymania postawy. To, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę u naszych pociech, to przede wszystkim symetria ciała. I tu zwróćmy uwagę na ustawienie ramion, łopatek, stawów biodrowych czy też kolanowych. Zwróćmy uwagę na to, jak nasze dziecko stoi, chodzi czy też siedzi. Rehabilitacja wad postawy to złożony proces, który składa się z 3 etapów. Pierwszy to diagnostyka, drugi dostosowanie odpowiedniego programu usprawniania do pacjenta i trzeci kontrola uzyskanych efektów terapii. W przypadku zauważenia jakichkolwiek nieprawidłowości w postawie Państwa dziecka zapraszamy na konsultacje i zabiegi rehabilitacyjne do przychodni Zdrowie to My w Józefosławiu przy ulicy Uroczej 14. Zapraszamy.